Dobrze mi idzie użalanie się nad innymi. Miewam łzy w oczach, gdy widzę w telewizji jakichś cierpiących ludzi. Jacy oni biedni, myślę. I odpycham myśl, że to samo może się i mnie przydarzyć. Przebacz mi, ilekroć ograniczę się do pustego współczucia.
Który za nas cierpiał rany.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
I Ty, która współcierpiała.
Matko bolesna, przyczyń się za nami.
Stacja dziewiąta. Jezus po raz trzeci upada pod krzyżem.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Do trzech razy sztuka, powtarzam, widząc, jak ktoś sobie nie radzi. Ale mnie zwykle nie starcza energii i wytrwałości, żeby podejmować aż trzy próby. Poddaję się. Przebacz mi, że się tak łatwo zniechęciłem.
Który za nas cierpiał rany.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
I Ty, która współcierpiała.
Matko bolesna, przyczyń się za nami.
Stacja dziesiąta. Pan Jezus odarty z szat.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Ty, który dałeś ludziom świat cały, oni ci szaty nawet zabrali. Przebacz mi, kiedy odzieram ludzi z ich dobrego imienia.
Który za nas cierpiał rany.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
I Ty, która współcierpiała.
Matko bolesna, Przyczyń się za nami.
Stacja 11. Pan Jezus przybity do krzyża.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Przybili Ci ręce, co chciały przytulić wszystkich do siebie, gwoźdźmi przekuli. Przebacz mi, Jezu, kiedy przyczyniam się do Twego przybicia do krzyża.
Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Który za nas.
Ucierpiała Matko bolesna, przyczyń się za nami.
Stacja 12. Pan Jezus umiera na krzyżu.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Ciemno się robi, gdy Ty umierasz, a Ty już krzyżem niebo otwierasz. Przebacz mi, Jezu, że byłem powodem, dla którego musiałeś umrzeć na krzyżu.
Który za nas cierpiał rany
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
i Ty, która współcierpiała.
Matko bolesna, przyczyń się za nami.
Stacja 13. Pan Jezus zdjęty z krzyża.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Krzyż został pusty, wyschły krwi krople, lecz oczy matki od łez wciąż mokre.
Który za nas cierpiał rany
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
i Ty, która współcierpiała.
Matko bolesna, przyczyń się za nami.
Stacja 14. Pan Jezus złożony do grobu.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Cicho jest w grobie, jak w środku nocy. Pojutrze, Jezu, wszystkich zaskoczysz. Dziękuję Ci, Jezu, za Twoją mękę, za Twój krzyż, za otworzenie nieba dla mnie.
Który za nas cierpiał rany.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
I Ty, która współcierpiała.
Matko Bolesna, przyczyń się za nami.
Który za nas cierpiał rany.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
I Ty, która współcierpiała.
Matko Bolesna, przyczyń się za nami.
Który za nas cierpiał rany.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
I Ty, która współcierpiała.
Matko Bolesna, przyczyń się za nami.
Kochani,